Dell Dimension 5000 to był w zasadzie taki komputer, który kiedyś robił mi za główny. Od razu mówię, miałem 3 komputery wtedy główne. No i co na nim się znajdowało? Znajdowało się 3 GB RAMu, z tego co ja pamiętam, dysk, jakich pojemności tego akurat nie pamiętam, ale był na pewno na nim Windows XP. I pewnie się zastanawiacie, dlaczego go sprzedałem. Odpowiedź jest bardzo prosta. Jak mówiłem wcześniej, kiedyś mi służył za główny komputer, ale od kiedy zacząłem mieć po prostu nowsze komputery, poszedł na bok i zaczął się kurzyć. Fakt jest taki, że mam bardzo dużo tych komputerów i one się też kurzą, ale szczerze wam mówiąc, ten komputer wyjątkowo mi robił za wrzód na dupie i akurat miałem na niego kupca, więc po prostu go sprzedałem. Szczerze mówiąc, po tym czasie, który teraz jest, żałuję, że go sprzedałem. HP 110-210 to komputer, do którego nie mam żadnego sentymentu. Większy sentyment mam do zasilania, który sprzedałem temu gościowi, gdyż w tym komputerze kabel do zasilania jest dość specyficzny. Dlaczego go sprzedałem? Powód jest bardzo prosty. Po pierwsze, chciałem się go pozbyć, dlatego gdyż po prostu go nie potrzebowałem w żadnym stopniu, a po drugie, po prostu chciałem zarobić. Fujitsu Siemens Esprimo. Sytuacja identyczna jak z tym HP-kiem. Po prostu chciałem zarobić, a po drugie nie miałem do niego żadnego sentymentu. A zresztą z drugiej strony mam jeszcze taki oto egzemplarz Fujitsu Esprimo. Widzicie, w jakim on jest stanie, bo po prostu mam go w dupie. Miałem takie trzy. Pierwszy sprzedałem, drugi był uszkodzony, a ten trzeci jest akurat sprawny. W zasadzie z tej całej swojej kolekcji pozbyłem się tylko trzech komputerów.